TOK gra Legia, Przemysław Iwańczyk.
Bogusław Leśnodorski.
Dziś w duecie wszyscy inni na stadionie podpisują umowy. Szerokie umowy, widziałem rozstawiony stół, krzesła w barwach Legii.
Grube umowy, nie szerokie.
Tak, <laughs> jak kto woli.
Myślałem, że chciałeś powiedzieć, że idziemy szeroko.
Idziecie szeroko, a <laughs> grube umowy podpisujecie.
Tak jest.
Dobrze, Maciej Wandzel, współwłaściciel Legii Warszawa, Jakub Szumielewicz, wiceprezes zarządu Legii Warszawa oraz Jarosław Jóźwiak, wiceprezydent Warszawy, parafowali umowę o współpracy w związku z jubileuszem, setnym jubileuszem Legii Warszawa.
Tak jest. Tak.
No, przyznam, że obserwując zza okna, jak to wyglądało, no to zacnie. Ale co to za sobą niesie, bo to kibic zapyta od razu.
No to już wydaje mi się, że we wszystkich mediach yy, mieli, kibice mieli okazję przeczytać o szczegółach, więc i Kuba, i Maciek się tam wypowiadali, i prezydent Jóźwiak, i więc wszystko zostało powiedziane. Ja ze swojej strony tylko powiem, że bardzo się cieszę, że to jest wynik, powiedzmy, ostatnich lat, trzech lat, właściwie od kiedy jesteśmy w klubie pracy nad tym, yy, nad zbudowaniem po prostu zaufania pomiędzy miastem a klubem. I można powiedzieć, że sytuacja w tej chwili jest normalna, bardzo się cieszymy i to jest początek wielu rzeczy, które możemy razem z miastem robić i, i tyle.
To ja powiem, że jestem trochę zdziwiony, że te relacje trzeba w ogóle budować, trzeba je wypracowywać, bo jeśli spojrzy się na inne kluby Ekstraklasy, w których miasto nie tylko bierze na siebie tę odpowiedzialność partnerstwa z klubem, ale także bierze na siebie ciężar utrzymywania w ogóle klubu, bądź też staje się jego udziałowcem. No to, to uznaję za naturalną rzecz, że no, klub, jaki jest bez wątpienia zjawiskiem też i przyciągającym, działającym prospołecznie, no, jest takim narzędziem w rękach miasta.
Ale nie musisz mnie przekonywać, ja się z tym zgadzam i wie, wiem, że tak jest.
No dobrze, no to, no dobrze, to dlaczego do tej pory tak nie było?
No, sytuacja była trudna historycznie, nie, nie, nie chcę wracać do czasów to sprzed, powiedzmy, tego momentu, o, o, kiedy ja trafiłem do klubu, ale zastaliśmy jakiś tam duży kryzys zaufania i udało się krok po kroku, dużo pracy tutaj właśnie Maćka, Kuby, wielu osób w ratuszu, doprowadzić do tego, że na, na wielu płaszczyznach, ponieważ to jest tak naprawdę, nie, to nie jest tak, że tam styknie z palcem, to nie jest właśnie tak, że my przyszliśmy, powiedzieliśmy, dobra, dajcie pieniądze, yy, tylko udało się wytłumaczyć i było zrozumienie po drugiej stronie, jakie potrzeby mamy, szczególnie właśnie w zakresie młodzieży, szkolenia, infrastruktury, promocji wzajemnej, no w wielu, wielu aspektach, które są i dla miasta, i dla klubu ważne. No i dzisiaj to taki, powiem, że historyczny moment moim zdaniem, bo jednak ja jeszcze ze dwa lata temu to bym nie uwierzył, że to się stanie tak szybko.
Nie, ja po prostu oburzam się, bo tego nie, nie potrafię zrozumieć. Moim zdaniem na folderze każdym, który idzie...
Ale to dzisiaj się cieszmy, że się udało i że, i że ta sytuacja dąży ku normalności i ku takiej... Yy, Ja akurat O tyle jestem zadowolony, że uważam, że wszelkiego rodzaju relacje mają sens długofalowo taki, jak obie strony na nich korzystają. Jestem przekonany, że, że miasto i ratusz bardzo, i mieszkańcy bardzo skorzystają na tym wszystkim, co razem będziemy robić i to jest najważniejsze. I dla klubu to też jest dobrze.
Nie wiem, ja spodziewam się, nie wiem, może tak jest, może nie widziałem, może do mnie to nie dociera, ale każdy folder, który reklamuje miasto, który w jakiś sposób zachęca do przybycia tutaj, powinien jako jedną z największych atrakcji no, mieć klub. Tak jest w każdym,
Znaczy ja, ja, ja powiem nieskromnie, że z badań wynika, że bardzo e, wielu Europejczyków na przykład e, na pierwszym miejscu zapytani, z czym im się kojarzy Warszawa, na pierwszym miejscu mówią Legia. I to jest, nie chciałbym już tutaj e, rzucać danymi dokładnymi, ale to jest bardzo duży procent.
słuchaj, w Gazecie Wyborczej w czwartek? Nie, dzisiaj jest czwartek. W środę ukazał się artykuł, który no, pokazał, zilustrowany był wizualizacją kompleksu boisk od strony ulicy Czerniakowskiej. No dla mnie bomba. I teraz pytanie, na ile zostanie to tylko na papierze, a na ile za dwa lata przechadzając się Czerniakowską będzie można taki kompleks podziwiać.
A nie mogę odpowiedzieć na to pytanie.
Ale dlatego, że nie wierzysz w pomyślną realizację tego przedsięwzięcia?
I nie, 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 nie. Uważam, że tam, że w tym miejscu będą boiska i, i to jest, powiedzmy, tajemnica Poliszynela, ale to jest część tej całej współpracy z miastem i to jest w ogóle absolutnie milowy krok dla nas. Ale szczerze mówiąc, ten projekt, nie wiem, jak to się stało, że trafił do mediów.
No to już pomijając to, no wygląda, wygląda imponująco.
Nie z Legii.
Tam się zmieszczą dwa pełnowymiarowe boiska, tam będzie też łącznik y, Trybuny Wschodniej z, to, z tym kompleksem, tak?
Tak jest. No zobaczymy.
Kto tam będzie trenował? No bo wiadomo, że...
Nie ciągnij mnie za język, bo nic więcej nie powiem. Nie ma tak naprawdę.
Ale to było widać, już <laughs> nic więcej.
No ale te, ten projekt, który wypadł, to jest powiedzmy koncepcyjny.
Dobra, jaki termin realizacji tego jest?
No mam nadzieję, że w przyszłym roku te boiska będą.
I będzie można z nich korzystać już wtedy?
No tak zakładam.
No dobrze, a jak to się ma do, do Akademii podpisanej niedawno umowy z gminą Grodzisk?
Jedno z drugim nie ma nic ze sobą wspólnego.
No dobrze, jak będziecie rozparcelowywać zawodników młodzież na te, na te ośrodki? Rozumiem, że tam Akademia pod Grodziskiem będzie już dla chłopców starszych.
No ja nie wiem, czy ty wiesz, że my na mecze w tej chwili na przykład C L J czy drugiej drużyny to wynajmujemy boiska wokół Warszawy, więc my na, naprawdę mamy duże, duże potrzeby.
No tak, a nie w Ząbkach?
W Ząbkach również, w Grodzisku.
No nie, nie, ale chodzi mi o to docelowo. Akademia.
Znaczy w Nowym Dworze, przepraszam.
Kto będzie tam ulokowany? A kto będzie trenował tutaj?
Ale pytasz teraz, nie, to ja na temat ośrodka się na ten moment nie wypowiadam, to jest w planach, ale na, na przykład małe dzieci to nie będą trenowały w, w ośrodku, tak?
Za daleko.
No daleko.
No dobrze, o reprezentacji jeszcze słów kilka powiedzmy. Wczoraj mecz, nad którym też się rozpisywałeś na Twitterze, że z Finlandią będzie lepiej, tak?
Dawaj.
Dobrze pamiętam?
Ciekawiej.
Ciekawiej, o. A co?
Wydaje mi, no bo będzie wielu zawodników, którzy, których na Powiedzmy, nie mają stałego, stałego miejsca w kadrze, więc będą o to miejsce walczyli, więc będzie, powiedzmy, nowy skład. Zobaczymy na pewno zawodników takich, których w kadrze często nie oglądamy.
Dlaczego był to dobry sparring? To następny cytat z Twittera.
No bo na pewno, na, na pewno wielu, wiele dał odpowiedzi, wiele na pewno pomógł szkoleniowo. Widać było, że ci Serbowie na pewno mieliśmy w, w organizacji gry w obronie, na pewno sporo do poprawienia. No ciekawe, no zagraliśmy z, z ofensywnym pomocnikiem, za dwoma napastnikami, czego nie robiliśmy wcześniej. E, ciekawe.
No dobrze, to teraz pytanie, od którego się nie wywiniesz. Co miał...
Kolejny raz na przykład Ryba udowodnił, że na tej lewej obronie jest bardzo dobry i bardzo pożyteczny. To na pewno jest dla, dla trenera też ważne, bo czasami takie eksperymenty na jeden mecz się e, udają, ale w dłuższej perspektywie nie zawsze i widać, że Maciek bardzo, bardzo solidnie.
Dobrze, to teraz mam pytanie. Co oznacza wpis? Uważnie obserwujemy reprezentantów. Nie ma lepszego meczu dla naszego scoutingu.
No tak, to tak sobie żartowałem. No.
Dobra, dobra, ale sto dziewięćdziesiąt osób polubiło, siedem osób podało dalej, a komentarzy, no to nie chce mi się przewijać nawet.
No więc to ja uważam, że Twitter jest takim miejscem, gdzie można sobie pozwolić na żarty.
Gdzie nie ma żartów, gdzie nie ma żartów.
Gdzie można sobie pozwolić na żarty i, i jak wybiegli tacy zawodnicy jak Kamil Glik, Maciek Rybus, Grosik, Lewy, Grzesiek Krychowiak, no to można sobie pożartować, że ich obserwujemy. Zbadamy formę, czy, czy, czy to są dobrzy kandydaci do Legii na lato.
No tak, ale to moim zdaniem w każdym, w każdym żarcie jest ciut prawdy. Przepraszamy, bo właśnie Michał Żewłakow wszedł z wodą mineralną.
Tak jest. Dzień dobry, Michał. A no nie, no prawdą jest to, że oglądamy mecze kadry bardzo uważnie. I również naszych zawodników, jak tam grają.
Dobra, ostatnia rzecz, tylko muszę zajrzeć. Moim zdaniem udało się wypracować coś, co jest tendencją, a nie, a nie incydentem. dziewiętnaście tysięcy czterysta czterdzieści siedem miejsc zajętych na mecz z Lechią Gdańsk, tyle że ten mecz odbędzie się w przyszłą sobotę, czyli
No pełen stadion będzie, tak.
zauważasz albo inaczej diagnozujesz, czym to jest spowodowane?
Myślę, że to jest efekt pracy klubu w ostatnich sezonach i również pracy trenera, postawy chłopaków na boisku, wszystkiego razem. To nie jest tak, że jest to, to jest jak w kinie, że puścisz dobry film raz i ileś tam ludzi na niego pójdzie. To jest wynik wie, wielu działań. Na pewno jest tak, że kibicom się podoba też styl gry i tego, jak tutaj się prezentujemy na Łazienkowskiej. Wszystko razem.
Czyli
Mogą sobie popatrzeć też na kadrowiczów, co też jest na pewno interesujące.
no muszę ci jedną rzecz powiedzieć, że Absolutnie nie, no, nie ma cienia... A nie, bo to, to nie, nie należy mieszać wątków. Krót, krótko mówiąc, Ariel Borysiuk, nie wiem, czy wiesz, gdzie spędził niedzielny poranek, będąc dzień wcześniej na meczu w Poznaniu, wracając zapewne w nocy.
No dawaj. <laughs> Trener dał im wolne? Czy, czy my nie robimy mu jakichś kłopotów?
Nie, absolutnie.
<laughs>
Byłem pewien, pełen uznania dla niego. Wyobraź sobie, że przyjechał na koncertową w Warszawie i pod balonem obserwował o dziesiątej rano mecz Ligi Klubów Partnerskich, mecz Sępa Ursynów.
Mhm. A
Nie wiem dlaczego, ale chodzi o to, że przyszedł i oglądał, jak dzieciaki sobie, jak dzieciaki sobie radzą.
no, bardzo fajne. Mnie, muszę powiedzieć, też ostatnio Aleks Pijowicz po meczu w Poznaniu, gdzie chłopaki dostali wolne, a on jeszcze był bardzo zmęczony i miał tam lekką kontuzję. I następnego dnia rano, ku mojemu dużemu zaskoczeniu, pojechał na otwarcie przedszkola do Brwinowa, więc fajne.
No dobra.
Świadczy to o tym, że, że chłopaki, no, że czasy się zmieniły, tak bym powiedział.
Dobrze, to dzięki serdeczne. Wesołych świąt życzymy wszystkim słuchaczom, a już po świętach przed meczem z Lechią usłyszymy się ponownie.
Dzięki. Wszystkiego najlepszego. Tak jest. Dziękuję jeszcze raz bardzo.
Kłaniamy się.